Wyjeżdżając na wakacje lubimy mieć dostęp do tego, czego używamy na co dzień, czyli do swojej ulubionej telewizji, do swoich kanałów, do Netflixa, do różne, różnych innych takich programów. No ale żeby do tego mieć dostęp, a nie, nie chcąc korzystać z komputera, no trzeba mieć odpowiedni telewizor. Takie oferty są na rynku. Ja nazywam się Sebastian Klaus i zapraszam na materiał z Caravan Salon w Düsseldorfie ze stoiska Alphatronica. Specjalistą w tym zakresie w Polsce jest Wojtek Sierpotowski z firmy Elcamp. Witamy Ciebie, Wojtku, serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pewnie jesteś zaganiany na targach, bardzo dużo rozmów z Waszymi dostawcami, no ale dziękuję, że znalazłeś dla nas czas i chciałbym, żebyś właśnie trochę powiedział o tych produktach Alphatronicsa, które teraz na targach są nowościami i które, na które warto w ogóle zwrócić uwagę.
Tak, nasza firma Elcamp jest dystrybutorem marki Alphatronics w Polsce i tu trzeba przyznać, że Alphatronics zawsze co roku ściga się z nowościami i w tym roku są jako pierwsi, którzy jako producent telewizorów dedykowanych do kamperów wyprodukowali telewizor z matrycą cztery K. Są dostępne już teraz, dostępne z matrycą cztery K telewizory dwadzieścia siedem cali i trzydzieści dwa cale. Są to duże telewizory, więc dedykowane jednak do większych jednostek, ale jeżeli tylko mamy miejsce na taki duży telewizor, warto zastosować ym, telewizory Alphatronics. Y, telewizory Alphatronics mają w tej chwili nowy soft, y, on się nazywa WebOS. Jest to soft bardzo przyjazny użytkownikowi, ponieważ za pomocą pilota możemy y, sterować myszką. Tutaj szybko pokażę, w jaki sposób to wygląda. Mając po prostu menu, szybko poruszamy, wybieramy swoje ulubione aplikacje, przygotowane oczywiście pod Netflix, H B O i wszystkie aktualne aplikacje, które są popularne, gdzie możemy oglądać filmy, bajki i tak dalej. Trzeba powiedzieć sobie wprost, że Alphatronics to jest wiodący producent telewizorów. Telewizory mają wszystko, co potrzeba. Mają tunery D V B S, czyli satelitarne D V B T dwa, mają sloty D V D wciąż aktualne, więc można sobie oglądać filmy czy słuchać muzyki z, z D V D, z łącza U S B. No, wszystko jest naprawdę bardzo nowoczesne i też zwróćcie uwagę, że jest bardzo nowoczesny, fajny design, bardzo smukła linia, bardzo cienka ramka. Naprawdę jest to bardzo fajnie est-, estetyczne.
Y, I oczywiście w tej chwili wszystkie telewizory z linii Alphatronics są smart, czyli mają w sobie możliwości połączenia się z internetem i użytkowania właśnie wszystkich popularnych y, aplikacji lub połączenia z telefonem.
Wojtek, ja pamiętam, jak do sterowania właśnie telewizorem potrzebna była myszka i potrzebna była klawiatura.
Tak, zgadza się.
No to żeby było trochę szybciej. Teraz to już jest wszystko fantastycznie. Pokażmy w takim, w takim oto pilocie. E, zaraz, o, ładnie można, oj, dużo, dużo funkcji takich.
Przechodzić. Tak, bardzo szybko. Zauważcie, jak bardzo szybko reaguje e, interfejs.
Tak, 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 tak. Tak.
Naprawdę to jest bardzo szybkie te systemy, oprogramowanie, e, soft jest bardzo, bardzo szybki i nie ma zwłoki. To jest naprawdę fajne.
Mhm.
Mm, e, można powiedzieć, że jest to e, coś, e, unowo-, coś polepszony jeszcze e, dobry produkt, który mieli wcześniej. E, Ja chcę zauważyć, że wszystkie telewizory mają polskie menu, więc jak najbardziej dla nas w Polsce.
O właśnie, bo to jest, to jest ważne, to jest ważne.
Tak, oni o tym pam-, pamiętają i jest to wszystko przy-, przygotowane, są listy kanałów, te, jeżeli używamy tunera, y, który jest z-, zainstalowany w, w środku satelitarnego, też są przygotowane kanały, więc to naprawdę wszystko jest przygotowane, żeby w Polsce można było to łatwo używać.
Wojtku, ale żeby mieć dostęp czy do Netflixa, czy do innych takich kanałów, e, będziemy potrzebowali internetu. I myślę, że warto by było też powiedzieć troszeczkę, bo Alphatronics ma również fajne rozwiązanie, ale to za chwilę po-, podejdziemy.
Tak, tak. To już...
A powiedz mi jeszcze o cenach, bo trzydziestodwucalowy, ale nie każdemu się może taki zmieścić duży ekran, ale załóżmy ten,
Ale oczywiście pamiętajcie, że gama telewizorów, które ma Alphatronics, już się zaczyna od dziewiętnastu cali. dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa cale i nawet jest czterdziestocalowy. Ceny, y, w zależności od modelu, gdzieś powiedzmy te najmniejsze około dwa, dwa tysiące dwieście złotych, te większe, największe to już około czterech, czterech i pół tysiąca, y, złotych. Są to, trzeba pamiętać, telewizory przygotowane do podróżowania, do wstrząsów, do ró-, na róż-, jest odporne na różnicę temperatur. Faktycznie jest inna budowa takiego telewizora niż takiego zwykłego domowego i stąd bierze się różnica w cenie.
to czas na dostęp do szybkiego internetu.
Tak, yy, producent Alphatronics yy, ma w swojej ofercie yy, router Stream pięć G. Jest to router, który pozwala nam w trakcie naszych wakacji użytkowanie yy, z szybkiego internetu. Na czym to polega? Podkreślam, że jest to bardzo proste w użytkowaniu. Można założyć takie urządzenie praktycznie samemu i konfiguracja trwa pięć minut. Zestaw składa się z zewnętrznej anteny, która jest montowana na dachu naszego kampera bądź przyczepy kemping, kempingowej. Proszę zauważyć, że taka antena jest o wiele, wiele większa niż te antenki, które mamy w swoich komórkach, no bo wiadomo, że z komórki możemy udostępnić sobie internet, ale jest to o wiele mniejsza antena i te zasięgi są prędkości tym samym o wiele mniejsze, więc taka antena gwarantuje nam bardzo dobry zasięg.
Yy, oraz serce, czyli właśnie ten router pięć G, gdzie mamy możliwość wpięcia dwóch kart SIM. Dwie karty SIM, yy, czemu są dwie? Różni operatorzy mają yy, inną ofertę. Niektórzy mają tań, tańszy internet, a niektórzy mają po prostu większy, więcej gigabajtów do wykorzystania. Na aplikacji sami sobie włączamy, czy chcemy używać karty SIM jeden, czy karty SIM dwa. Yy, I teraz też bardzo ważna rzecz, którą właśnie dowiedziałem się tutaj, będąc na targach. Urządzenie te też ma możliwość połączenia się z aktualną siecią Wi-Fi, na którą, w której jesteśmy w obszarze, na kempingu czy gdzieś indziej, i będzie robić wewnętrzną sieć Wi-Fi, korzystając z tego internetu właśnie z zewnętrznej e, sieci i, i, internetu.
Czyli wzmocnij może troszeczkę zasięg, tak?
I je wzmocni tak.
Znaczy sygnał.
Tak. I teraz jeżeli ten sygnał będzie niewystarczający, czyli sła-, słaby, automatycznie urządzenie korzysta, dołącza internet z karty SIM i w tym, w ten sposób zwiększamy przepustowość, szybkość internetu i możemy użytkować, oglądać filmy, które się nie zacinają i po prostu mamy ten internet do dyspozycji. Takie urządzenie już było produkowane kilka lat temu, natomiast teraz jest to już urządzenie najnowsze z możliwością połączenia sieci pięć G. Oczywiście działa też w sieci cztery G, ale jeżeli tylko ma możliwość połączenia pięć G, jak najbardziej taki router od razu łączy się z internetem.
To dobrze, Wojtku, to jeszcze o cenie.
Ceny takiego urządzenia to jest około dwa i dwa i pół tysiąca złotych. Montaż w naszym serwisie serdecznie zapraszam, żeby to zrobić profesjonalnie. Koszt montażu około sześćset złotych, w zależności od możliwości montażowych danego pojazdu. Montaż trwa około dwie trzy godziny maksymalnie, także serdecznie zapraszam, bo to szybka, szybki temat. A wiem z własnego doświadczenia, że internet jest potrzebny, czy to do pracy, czy do puszczania bajek swoim pociechom, czy po prostu oglądania jakichś ciekawych seriali, które zawsze chcemy w domu tak samo obejrzeć.
Wojtku, to powiedz mi, jak z dostępnością, ponieważ są to nowe produkty, jak z dostępnością?
Tak, producent Alphatronics ma to dostępne od ręki w naszym sklepie w Elcampie w Krakowie są już dostępne też takie produkty. Także serdecznie zapraszam od ręki. W tej chwili możemy już sprzedać, dostarczyć i zamontować takie urządzenie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten materiał, że podpowiedzieliśmy Wam, w jaki sposób można korzystać ze swojego ulubionego Netflixa czy innych takich kanałów streamingowych. No i przede wszystkim, jak ten internet przekazać do tych urządzeń.